Jo, siemaneczko wszystkim, zapraszam, Benz. <clears throat> Słuchajcie, jak byłem ostatnio na Kawasaki, jechałem właśnie dokładnie tą samą drogą, teraz jestem na Romecie sto dwadzieścia pięć centymetrów. W każdym razie powiem wam tak, że mm, Romet Router R M sto dwadzieścia pięć, tak jak mówiłem, silnik sto dwadzieścia pięć centymetrów, moc około dziesięć i pół konia, waga około sto piętnaście do stu dwudziestu kilo, więc yy, leciutki motocykl, jak go biorę na przykład, yy, chcę go przestawić, to w sumie mógłbym go sobie zarzucić na plecy i sobie iść, wiecie, po prostu sobie pójść z nim na plecach, nie? Taki jest lekki. I co mogę jeszcze powiedzieć? No, na, dla dziewczyny, bo to jest bardzo tani sprzęt w utrzymaniu, z racji tego, że tu opony są jakie są, czyli chińskie, no to mogę wam powiedzieć, że te chińskie opony to tak jakby się jechało no, z drzewa jakby były, albo no chyba z drzewa najbardziej to pasuje. Wymieniłem płyn hamulcowy, bo była na serwisie, w serwisie niby wymienili olej, <clears throat> płyn to to był, wiecie co? <clears throat> Płyn to był, wiecie co, w kolorze takim, no, wiecie jakim, siusiupupą. I ten, i co? I wymieniłem ten płyn, odpowietrzyłem hamulce, przedni w sumie, nie? Przedni. No ale tutaj, wiecie, no nie mamy, nie możemy się spodziewać, że to będzie chodziło jak w takim markowym motocyklu. Hamuje, o tak wam powiem. Tylnym trzeba się czasem do y, po prostu wspomóc. No i cacy, no. No nic więcej wam o tym motocyklu nie powiem, bo to w sumie nie ma nawet sensu opowiadanie o takim motocyklu, bo to, no tak powiem, no na pierwszą moto jak najbardziej, do dziewczyny jak najbardziej, lekki, yy, z wyglądu jak to lubi, yy, po prostu mały, można powiedzieć taki funbike, też by można było go nazwać, a oczywiście to w cudzysłowie, bo w cudzysłowie, bo yy, no wiadomo, no to daleko do funbike'a, jednakże yy, taki klasyk trochę po prostu. Jeździłem na legendy tym niebieskim Romecie Ogarze, to muszę powiedzieć, że ten zdecydowanie jest lepszy. Zdecydowanie lepszy jest, stabilniejszy ten motocykl niż tamten. Ten troszeczkę już tak jak Zetka, powiem tak. No. Romecik. No to tyle wam powiem. Jadę dalej. Arek jeździ gdzieś. Ja myślałem, że podjedzie, ale nie podjechał. No, raczej ścigać się z nim nie będę, bo raczej z M T dziesięć mogę trochę na starcie przysiąść, nie? Tym bardziej, że to na dotarciu, no to nie będę szalał jeszcze, tym bardziej, nie? No. I tyle, więc słuchajcie, palę bestię, tak nazwałem ten motocykl w sumie bestia, bo faktycznie jest bestią. No, tak cię chwaliłem. No.
Więc teraz jadę jedyna, w biegi wchodzą, słuchajcie, biegi wchodzą jak kurczę w dobrych motocyklach, patrzcie. Zero. Zero szarpnięcia. Zero. Totalnie zero. Wszystko leciutko, jak zmieniłem ten w tym motocyklu olej. Mhm. Zmieniłem olej w tym motocyklu na Bellreya. To wam powiem, to już totalnie tak wszystko fajnie chodzi, mięciutko, leciutko. No, więc dobrze. Tu ostatnio w Kawasaki wystrzeliłem, tutaj raczej tak wystrzeliwać nie będę, z racji tego, że to na zatarciu. Ale się jedzie. Jak ktoś chce się nauczyć jeździć, to, to na takim czymś jak najbardziej, bo części klamoty wszystkie, tak ja nie wiem, czy dokończyłem do Hondy, czy do czegokolwiek, są bardzo drogie. No to jest wszystko bardzo tanie, więc każda gleba to frytki. Tyle to kosztuje. Do nauki jak najbardziej, nieważne, że to chińskie. Żenić się nikt z tym nie ma zamiaru, więc trzymajcie się, a ja odkręcam manetkę i, i jedziemy dalej. Daję mu teraz. Iha! Tak trochę ciszej będę to mówił, bo jaka prędkość, taki, takie icha. Dobra, piąteczka, ją. Trójacz, redukcja była i dzida.